Do naszego wyjazdu zostało już tylko trzydzieści dziewięć dni. To dużo i mało. Dużo, bo jest trzydzieści dziewięć dni, a mało, bo musimy spakować cały dom, dzieci, walizki, wziąć co jest potrzebne, załatwić wszystkie sprawy, nie tylko urzędowe, ale na przykład wymianę prawo jazdy, e, ubezpieczenie, wizy. E, jest bardzo dużo takich spraw, których, o których właściwie nie zdawaliśmy sobie nawet sprawy. E, jak ja sobie z tym radzę? E, to jest bardzo trudne dla mnie. E, mój mąż e, potrafi skakać z rzeczy na rzecz, e, czyli na przykład porządkuje garaż, żeby za chwilę porządkować moje biuro, żeby za chwilę porządkować moje szafy, e, a ja nie mogę na to patrzeć, po prostu wszystko mi rozbebesza, e, wszystko pyta się, co z tym zrobić, a mnie jest trudno. A nie wiem, czy wiecie, osoby z autyzmem mają coś takiego, że bardzo przywiązują się do rzeczy, ale nie w sensie, że one są mm, ważne dla nich, no są ważne. Chodzi o to, że każda rzecz ma jakby duszę. Em, I jest bardzo trudno pozbyć się tej rzeczy, a szczególnie jak ma na przykład oczy, czyli jakiś pluszowy miś albo cokolwiek takiego, dlatego że mnie się wydaje, że ta rzecz, ona po prostu żyje i będzie płakała na przykład gdzieś tam. E, także to jest trudne. Drugą rzeczą, która jest dla mnie bardzo trudna, jest po prostu, e, dużo rzeczy naraz. Mój mąż co chwilę bombarduje mnie pytaniami. Co zrobić tym? Co zrobić z tamtym? Czy to zatrzymujemy? Czy komuś oddamy? Czy wyrzucamy? Ja po prostu, e, w takich momentach muszę zatkać uszy, tak? I powiedzieć mu, nie wiem, nie wiem, co z tym zrobić. Ty nie pytaj mnie tyle, daj mi chwilę. E, muszę po prostu jedną rzecz po jednej zrobić. Mam taką listę wypisaną rzeczy, które muszę zrobić i po kolei, małymi kroczkami je odhaczam. E, to jest, e, trudne, e, ale tylko w ten sposób mogę funkcjonować, że jeżeli mam plan na jedną rzecz w tym danym dniu, to tą jedną rzecz wykonuję. Nie mogę ogarnąć garażu, szafy i jakichś innych malutkich dupereli, które mój mąż na mnie rzuca. Także to jest bardzo trudny czas.